Hmm. Pan gracz scav widzę tutaj był, no proszę. Ja też jestem panem graczem skawem. Zobaczymy, co uda mi się wysznupić moim pięknym noskiem skawowskim. A co pan tu robi? Kolejny gracz scav, no zobaczcie. Zobaczcie, ile tych graczy skału tutaj, no. O, ibuprofen może się przydać, na złamania może się przydać. dziesięć tysięcy, o, Zaria będziemy rzucać. Będziemy ciepać i będziemy ślep- oślepiać. A ktoś tutaj niedawno strzelał, mi się zdaje, nie? Mam w ogóle full auto? Teraz mam. Plecaczek większy? O dobra. Się wrócę po plecaczek. Gdzie jaki plecaczek? Od pierwszego. Eee, dobra tam. Nie mam czasu, zostało dziesięć minut do lutowania. Jezu, panie ty. Oś się przestraszyłem tego. Jeszcze tam dwóch, nie? Tam jeden, tam dwóch. Co jeszcze ty? Ła! Mnie to bolało. Ja krwawię cały czas przez tego... Poleciał w dół. On przeżył to? A się dzieją te sytuacje w tej grze, nie? On nie ma... O nie, miałem armor. Chciałem, już chciałem krzyczeć, że on armoru nie miał. Teraz ja nie mam życia, bo potrzebuję leków. Leków potrzebuję. Jak nie będę miał leków, to ja tutaj dętkę zaliczę zaraz.
No to fajnie, okej. Ten widzę nie miał nic, to idziemy do tego pana. No boś pan miał jakieś leki, nie? O, jeszcze karta graficzna. Oho, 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 oho. Bandażyk chociaż. Chociaż bandażyk ja potrzebuję. Taki malu, maciupeńki, taki, taki niu, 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 niu. O. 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 <laughs> Do wyjścia. Jest tu w ogóle coś ciekawego jeszcze? Nie. Tutaj? O, ty, z pielgrzymem tutaj koleś był. <laughs> O kurde, ty, ile lutu tutaj. O, żeż ty. O! Panie Salewa. O Boże święty, ile tutaj lutów. Bierz mnie to, bierz mnie to. To mnie tu, to mnie tu, to mnie tu, to mnie tu. To mnie tu, to mnie tu, to mnie tu. To mnie wyrzuć, to mnie wyrzuć, to mnie wyrzuć, to mnie zabierz. No i się, się luty widzę tutaj znalazły, no. Yy, mogłem zabrać tę amunicję do, do, do snajperki. Mogłem zabrać, mogłem, wiem, wiem. To ja zgałganiłem dokładnie, ja. Dobra. Idziemy. O! Normalnie. A se łyknę jeszcze jednego przeciwbólowego, no. I łyk. Niam, niam, niam. Jak tam moje żyćko w ogóle? Aha, nie mam ręki, nie mam nogi, ale chodzę. I żyję. Dobry. Teraz tylko przeżyć, nie? Do wyjścia.
Ja w ogóle w pierwszej kolejności nie zauważyłem w ogóle tego Trizi, tego pielgrzyma. Nie zauważyłem tego gracza z tym. Gdyby nie to, że ty napisałeś, żebym wziął większy plecak, to ja bym, ja bym się nie wrócił chyba. Pancerz do, wzię- do wzięcia? Eh, te pancerze, co oni, co oni tam mają do wzięcia, to, to się nie opłaca wziąć. Ała, dobra, już wiem, nie masz nogi. A już w krzaczku ktoś czeka na mnie, dokładnie. Dobra, mam full P S-ów, ale że P... Że P S-y w golutieńkie ciałko bez, bez pancerza tyle, tyle musisz strzelać w nich, to, to też bym się nie dziwił. Leca w dół bez nogi! Ała, dobra, wiem, że cię boli. Jak boli, to żyjesz, nie? Jak to się, jak to się mówi. Aj, oj, aj, o, oj, aj, o, mm, aj, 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 o, mhm. Oj, mhm, oj, mhm. Dobrze, że chyba poszedłem na ten ekstrakt, bo po tamtej stronie słyszę strzały, nie? Więc chyba dobrze, że na ten ekstrakt poszedłem. I karta graficzna, cukier, ten, paliwko, no powiem szczerze, że takiego skawika to na, na dziesięć minut można iść. Ale blisko, blisko było, żebym zginął, nie? Trochę farta miałem. <laughs> Trochę, trochę farta miałem, że udało mi się to przeżyć. Czasem, czasem tym skawem się opłaca. Dwóch tam udało się killim zrobić. O, fajny, fajny luciek. Dużo, dużo. I ta karta graficzna. Mm, to jest piękne.